Za chwilkę rozpoczniemy od rozgrzewki. O godzinie 16 mam nadzieję, że w miarę punktualnie wystartuje bieg główny na 5 mil, a 10 minut później wystartują uczestnicy marszu Nordic Walking. Tak jak mówiłem, ze względów bezpieczeństwa robimy opóźnienie tego startu, żebyście Państwo szczególnie tutaj na tych węższych odcinkach na początku trasy, żebyśmy jeszcze mieli czas na to, aby ta stawka biegu głównego na 5 mil tutaj podczas biegowej majówki w Powierciu nam się troszeczkę rozciągnęła i aby to po prostu była impreza bezpieczna. Przypomnę, że na trasie nad bezpieczeństwem czuwają druhowie z OSP Powiercie i OSP Leśnica. Tutaj na miejscu mamy wolontariuszy z Polskiego Czerwonego Krzyża, oddział rejonowy w Kole i za ostatnim zawodnikiem biorącym udział w dzisiejszej imprezie jedzie samochód terenowy, w którym też jest ratownik z Polskiego Czerwonego Krzyża. Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie na biegowej majówce i myślę, że oddaję mikrofon Tomkowi, bo jest tutaj troszkę z Państwa, którzy chcecie się rozgrzać i zapraszam do wspólnej rozgrzewki.
Można skip B. Dołożyć rączki można.
Powiercie jest świetnym miejscem, nie tylko do mieszkania, ale właśnie do uprawiania sportu, do biegania. Wielu znajomych biega i tak pomyśleliśmy, że biegamy w innych miejscowościach, jeździmy po całym kraju. Czemu nie w Powierciu? No i tak to się zaczęło.
Leciutko zluzować, jeszcze można sobie skip B, kolanko do góry i wymach do przodu.
Przede wszystkim biegamy przy okazji, bo pomagamy dzieciom, bo taka jest idea, żeby coś robić, takie właśnie jak dzisiaj piknik rodzinny, bo to jest najważniejsze wydarzenie, żeby rodziny mogły się spotkać, żeby tutaj właśnie można było zjechać, porozmawiać, pobawić się, są jakieś atrakcje dla dzieci, a my przy okazji możemy się przebiec, zebrać jakieś fundusze na ten cel, przy udziale również gminy, bo muszę powiedzieć, że gmina nam w tym bardzo pomaga. Pozyskujemy sponsorów, fundatorów, darczyńców, no i w ten sposób to się to wszystko jakoś toczy.
Jak mamy kolanko i przyciągamy do klatki. Ugięcia prostujemy do wewnątrz, zewnątrz.
Gdzieś sobie stajemy, taki ruch zawiasowy, żeby gdzieś tam plecy, a przy okazji nogi jeszcze raz tam nam zadziałają.
Jeżeli ktoś poczuje się słabiej, niech się nie siłuje ze swoim organizmem, tylko sobie odpuści, niech się zatrzyma, napije się wody. W lesie będzie można też odpocząć w cieniu. Za nami jedzie wóz, w którym jest ratownik, jest woda. Będą jechali również strażacy, którzy też potrafią udzielić pierwszej pomocy. Także to bezpieczeństwo niech będzie dla nas najważniejsze.
Jakie kategorie?
Myśleliśmy sobie piątkę, dwie piątki. To jest 5 mil, to jest kategoria biegowa, czyli tam biegaliśmy ponad 8 km, dokładnie 8,45, 8 km 45 metrów i 5 km Nordic Walking. Także takie no, dwie konkurencje dla biegaczy i dla kijkarzy.
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale przy dzisiejszej pogodzie musicie przebiec 5 mil. Ja bym się zastanowił, jeszcze można zrezygnować. Okej, życzę wszystkim powodzenia i czekamy na Was na mecie.
I odliczamy wszyscy razem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I proszę Państwa, trzecia biegowa majówka, można powiedzieć, że 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I proszę Państwa,
Za chwileczkę pierwszy zawodnik już jest, to jest 30 minuta, także spodziewamy się tego, że to będzie rekord trasy. Ogromne brawa, ogromne brawa. Numer 59.
Bartosz I mamy kolejnego zawodnika na horyzoncie. Wielkie brawa. Zaraz Państwu powiemy, któż to taki z numerem 15.
Numer 15, proszę Państwa.
Dominik Urbaniak.
Dominik Urbaniak na linii mety jako drugi.
Drugi w trzeciej biegowej majówce w Powierciu. Już mamy trzeciego, czyli można powiedzieć, że to pudło już w tej chwili nam się zapełnia, jeżeli chodzi oczywiście o bieg mężczyzn. Numer 29.
A z numerem 29 Dawid Kożuchowski. Czas 31:33.
Numer 34 na linii mety.
Gabriel Szczęśniak.
I proszę Państwa, ta pierwsza dziesiątka już będzie zaraz w połowie skompletowana. Numer 33, ogromne brawa. Piąty na mecie.
Rafał Przybylski.
Już po koszulce widzę, że to zawodnik drużyny Koło Biega, te barwy znam. Kiedyś dawno temu biegałem też z chłopakami. Witamy serdecznie. Numer 48.
Krzysztof Sawicki.
Krzysiu, witamy serdecznie, numer 6. To są naprawdę czasy fenomenalne. Fenomenalna pogoda dzisiaj jest bardzo wymagająca. Numer 55 na linii mety.
Hubert Małecki. Czas 34 minuty 5 sekund. I kolejny.
I numer 16.
Na mecie Dariusz Urbaniak.
I Darek, można powiedzieć, dogonił syna.
Znaczy biegam, ale nie trenuję.
I dziewiąty na linii mety, numer 16. 18, przepraszam.
Pierwsza kobieta. Zwyciężczyni
I numer 41. To jest podium kobiet w dzisiejszym biegu. Biegowa majówka w Powierciu. Ogromne gratulacje dla Michaliny.
Michalina Walczak.
Ogromne, ogromne gratulacje.
A na mecie również Patryk Woźniak. I mamy drugą panią. Jest druga pani z numerem 31.
I witamy na podium biegowej majówki numer 2 wśród kobiet.
Nadia Wielgus.
Będzie już kompletne, bo wbiega właśnie numer 47.
A jest to Justyna Wałowska, No Name Team.
Justyna Wałowska z No Name Team zamyka podium wśród kobiet. Jest trzecia podczas trzeciej biegowej majówki w Powierciu. Ogromne gratulacje. Proszę Państwa, prosimy o ogrom braw. Po to Państwo tutaj dzisiaj jesteście. Pokażcie, że Powiercie potrafi przywitać. Brawo! Ogromne brawa dla Bartka Rusztyka. A my już witamy brawami. Witamy brawami.
Numer 39.
Na mecie z numerem 39 Michał Skibniewski, reprezentant Powiercia oraz Zbyszek Mazur.
I witamy Daniela Kowalczyka na linii mety, który pomaga w organizacji. Dzisiaj oznaczał trasę, pracował, a teraz jeszcze przebiegł tą trasę. Hubertowi się udzieliło. Ogromne brawa dla Huberta.
Raz, raz. I mamy kolejnego zawodnika z numerem 30. Do mety zbliża się Jacek Kaczmarek.
Proszę Państwa, ogromne brawa, ogromne brawa.
Z numerem 42 Mateusz Pawlak na mecie. I kolejny zawodnik z dziewiątką, Daniel Poniecki.
Pojawiają się tutaj na horyzoncie i to, na co, czego się spodziewałem, czyli ten mocny finisz na końcu. Proszę zobaczyć, jak zawodnicy do końca walczą. O, proszę, żeby ogromne brawa! Jeszcze dwie osoby, proszę Państwa, tutaj bezpieczeństwo naszych harcerzy jest, widzę, zagrożone, ale jesteśmy na to wszystko przygotowani.
I kolejni zawodnicy na mecie: Łukasz, Janusz, Daniel, Błażej Stroiński w tej chwili.
I witamy naszych przyjaciół z Konina, partyzanci Konin. Tutaj wspaniały finisz razem. To właśnie o to nam chodzi, proszę Państwa. Wspólna zabawa, wspólnie spędzamy czas.
Tomasz Przemysław.
Ogromne brawa.
Tomasz i Przemysław.
Prosimy tutaj ostrożnie o przechodzenie przez...
I z numerem 50 na mecie Tomasz Szynkowski.
Tomek nas dzisiaj wspaniale rozgrzał i jeszcze potem miał siłę pobiec w tym biegu. Ogromne brawa dla Tomka Szynkowskiego.
Zbliża się Marek Pecyna, No Name Team.
I proszę Państwa, przeszkodzić w tym finiszu. Oni są już naprawdę zmęczeni, wycieńczeni tym całym biegiem, chociaż po niektórych nie widać. Brawo, ogromne brawa! Walka do końca.
Z numerem 36 Paweł Sikorski oraz 58 Marek Świtaj.
A w tej chwili z numerem 19 na mecie po medal Łukasz Miszczak. Czas 41 minut 40 sekund.
To może być. A tymczasem kolejny zawodnik wbiega na linię mety. Tą długą prostą, o której mówiliśmy, właśnie po to, abyście Państwo mogli obserwować, jak zawodnicy radzą sobie z tymi ostatnimi metrami. Wsparcie tutaj na końcu, prawda? Prawda, że są wsparciem? Oczywiście.
Numer 17, Mariusz Nowakowski, Powiercie.
I Maciej Wesoły odmeldował się na mecie. Ogromne brawa.
Koła. A tuż za nimi Adam Czyszczyński,
I ogromne brawa dla Daniela Skoniecznego. Piękny finisz.
Paweł Wojciechowski oraz Patryk Sipa.
Koło biega. Witamy prezesa. Ogromne wsparcie córki. Widzą Państwo, co robi, jak już przyjął dostał Rafał na tej mecie. Ogromne brawa. Zuchy, harcerze z drużyny harcerskiej ze szkoły podstawowej w Powierciu i druhowie z młodzieżowej drużyny pożarniczej.
Krzysztof Chrzanowski, Anna Łukaszewska oraz Hubert Król na mecie.
Prosimy o ogrom braw. Można powiedzieć w Powierciu wśród swoich pan Markus Majer, a tuż za nim Michał Tylak, ogromne brawa, ma tutaj też rzeszę fanów widać.
Numer 28 na mecie Przemysław Bukowicki.
Sponsorów dzisiejszej imprezy, także ogromne brawa, dziękujemy.
Wielkie brawa dla Radka.
I proszę Państwa, mieszkaniec Powiercia
Numer 104.
Marcin Żurawik. Marcin Żurawik z koła numer 104, zwycięzcą konkurencji Nordic Walking na 5 km trzeciej biegowej majówki, czyli to podium wśród mężczyzn Nordic Walking zaczynamy już otwierać, a tymczasem dobiegają do nas kolejni biegacze. Proszę Państwa, ogromne brawa.
Łukasz Latowski.
Numer 2.
A z numerem 2 na mecie zameldował się właśnie Piotr Kacała, Powiercie.
Ogromne gratulacje dla Piotra, proszę Państwa, i wspieramy tutaj, bijemy brawo. Partyzanci co roku z nami, trzecia edycja i trzeci raz z nami.
Agnieszka Kruszyńska.
Cieszymy się, że chcą do nas przyjeżdżać.
Z numerem 69 do mety zbliża się Łuszko mamy Dominik Ozdoby.
Proszę Państwa, ale dołóżmy trochę, dołóżmy trochę im! Dołóżmy im tych sił, my je mamy, oni już ich nie mają.
Całą parą na mecie
Brawa dla naszych Hubert tutaj podprowadzi. Numer 103.
zwyciężczyni biegu marszu Nordic Walking.
Marta Pawlak.
Ogromne brawa, numer 1 w trzeciej biegowej majówce w Powierciu. Ale widzicie Państwo, jak od razu daje to powera na mecie.
Magdalena Dębowska.
Brawo! Państwa, można powiedzieć niespodzianka, ponieważ
Numer 90.
numer 90 to Wioletta Gulczyńska, oczywiście barwy widoczne z daleka, partyzanci Konin. Mieliśmy tutaj informację o jakimś tam drobnym incydencie, mamy nadzieję, że drobnym, ale już tutaj ratownicy oczywiście pobiegli.
Z numerem 20 i 21 na mecie zameldowały się Justyna i Aniela Schuller.
Dobra, z numerem
89. Do mety zbliża się
Anna Kaczmarek, partyzanci Konin, ogromne brawa! Ogromne brawa dla Ani, jeszcze potrzebuje tego wsparcia i tych braw na tych ostatnich metrach.
i mamy podium wśród pań. Numerem 67 do mety dobiegł szczęśliwie Marek Woźniak. I mamy czwartą panią w marszu Nordic Walking.
Numer 108, Wioleta Załęska, numer 4 w dzisiejszym biegu, w dzisiejszym marszu.
Ulubione miejsce każdego zawodnika.
Ogromne brawa!
I mamy drugiego pana z marszu Nordic Walking. Miejsce drugie z numerem 85. Numer 85.
I witamy Darka Grzybowskiego z synem na mecie, ogromne brawa! Proszę Państwa, Darek wszystkie plakaty nam wydrukował. Sandra Radwańska jest dzisiaj, zamyka podium, jeżeli chodzi o marsz Nordic Walking kobiet. Przepraszam.
Piąte miejsce.
Piąte miejsce, podium kobiet jest już zajęte oczywiście. A my witamy Monikę Grabowską. Nie poznałem tutaj z daleka. Oczywiście też jeden ze sponsorów dzisiejszej imprezy. Witamy Monikę Grabowską. Teraz troszeczkę tutaj duża grupa wchodzi, także proszę Państwa, dajmy im wsparcie na tych ostatnich metrach. Dajmy im wsparcie, proszę Państwa, z numerem 101 Mariola Ciszewska i z numerem 100 Agata Wasiak, ogromne brawa! W Szkoły Podstawowej imienia Maria Białego w Powierciu Agnieszka Grzybowska i Wanda Mielczarek. Agnieszka Grzybowska numer 102 i Wanda Mielczarek numer 107.
I proszę Państwa, tutaj linię mety właśnie mija pomysłodawca Andrzej Flaszewski z żoną i przyjaciółmi, a tuż za nimi z kijkami panie z Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Ogromne brawa. Będzie gorąco do końca, gorąco, proszę Państwa. A my już jesteśmy gotowi, tak naprawdę pomału wywieszamy, jeżeli chodzi o tą elitę i ten początek biegu na 5 mil. Tam już na tablicy ogłoszeń. Tutaj przy naszym banerze biegowej majówki, przy tej ściance będzie Państwu pewnie wygodniej obejrzeć sobie te wyniki.
Jeżeli byłaby tam osoba niewymieniona, a pochodziła i reprezentowała Powiercie, bardzo proszę o sygnał tutaj.
Ogromne brawa! Proszę Państwa, my wszystkich Państwa zapraszamy na ciasto przygotowane tutaj specjalnie dla Was. Kiełbaski. Można powiedzieć, że to jest wszystko tak co łaska. My zbieramy, przypominam, tą edycją biegowej majówki na leczenie Huberta Olczyka.
I okienka, jest to gość z numerem 86, wielkie brawa!
Ogromne brawa! Będzie miejsce na pudle!
Wielkie gratulacje.
86, Franciszek Schiller. Wsparcie Huberta bezcenne, widzicie Państwo.
Jak to ja przysiadam dwa medale, teraz
Numer 82, Andrzej Krzemiński na mecie i Bartosz Goździkowski.
I mamy tutaj kolejną zawodniczkę z numerem 77. Potężny finisz.
Rzecznik stacji sanitarno-epidemiologicznej w Kole. Proszę Państwa, i ogromne brawa! Ogromne brawa, rozmawiałem przed startem z tym panem. On mówił, że zazwyczaj zamyka stawkę i że zazwyczaj prezentuje swe muskularne ciało już na linii mety i nie obiecał i wykonał zadanie. Dziękujemy bardzo, ogromne brawa.